Wchodzisz na angielski serwer, wszystko się zaczyna nagle. Widzisz innych graczy i siebie. Transformice wita cię, szaman rzuca kanonami, a ty biegniesz wciąż do celu. Gdy już masz dużo serków, dobry tytuł i ciuchy, jesteś już doświadczonym graczem. Transformice wita cię, szaman rzuca kanonami, a ty biegniesz wciąż do celu.
Transformice wita cię, szaman rzuca kanonami, a ty biegniesz wciąż do celu.
Transformice wita cię, szaman rzuca kanonami, a ty biegniesz wciąż do celu.
Do celu.